Tutaj tak.
No ja taki mam plan. Ja.
No dobra, jedź.
Ocie panie. Łap! Jestem mokry. Witam wszystkich w odcinku. Idziemy na Kazurę dzisiaj pojeździć. No, bo ponoć już mnie słyszę, że dużo osób jest na Kazoorze, więc tam się udam. Bo jesteśmy już. Bolid stoi. Idziemy do biura najwyższego. Witam!
Siemano.
Witam, witam! Siemano. Klasycznie. Na 2 godzinki dzisiaj. Jak nie będzie. Ale wariaty tu jeżdżą!
Nie przepłaciłem ja
Witam wszystkich. Witam. Co dzisiaj będzie? Latane? Wszystko? Nawet duża?
Nie, duża nie. Mokra jest.
Może coś tam się spróbuje.
Ja tak myślałem, czy by se, nie wiem, na małe keje nie wejść, ale tak trochę się cykam. Dobra. Plecak se wezmę, zostawię. Mam nadzieję, że tostów od mamusi mi nikt nie ukradnie. Chodź, panie. Dobra, jadymy! Co, lecisz? Lecisz? Dawaj za mną polecisz. Dobra? Zrobimy taki mały pociąg. Dawaj, żółwiol. Dawaj, żółwiol.
In my bed, I got scales all on my floor. I got money on the line, plus I'm clocking it galore. I got bitches kissing bitches, all them bitches go explore. I'm feeling way up.
Ej, gitara było. Było gitara.
Ej, szczerze?
Na dziubaka poleciałem.
Poszło mi tak do dupy, bo wiesz, zapomniałem jak latać średnie.
Ja to poleciałem, o, tak jak pan. Prawie wyleciałem na drugą.
Ja ci powiem, raz miałem taką akcję. W ogóle możesz pozdrowić kogo chcesz, mamę, tatę.
Nie, no dobra.
Ja raz miałem taką akcję na średniej, żem na wheelie wylądował.
No.
No dosłownie staję. Lecę w ten sposób.
No. No.
O tak wylądowałem i tak uderzyłem mocno.
Ale dziś pierwszą?
Ej, mam pytanie.
No.
Wy tu już trochę jesteście?
Ja już jestem.
Co jest tam?
Tam jest fajna traska z bandami i małymi stolikami.
Tam jest. Lepiej niż tam takie fajne przyloty są.
Tam są dropy.
Chłopaki, na pewno warto tam pojechać i zobaczyć.
A ja wiem, co tam jest.
I stoliki, i dropy.
Dobra, a jak tam jechać?
Chodź, ja ci pozaprowadzę.
Dobra.
To ja też tam pójdę.
Dobra. Pili, bili. O taką.
Dobra, walimy to, lecimy drugie.
Ja walę małego, bo ja się mojego Rock Raidera boję.
Ja nigdy nie byłem, ja wolę małą. Bo muszę...
Ja też skaczę małe dropy.
A nie, ja chcę zobaczyć najpierw.
A. Dobra.
Ej, a masz kanał?
Mam, bo jest podłoga wariat.
Dobra.
Tu jest jakiś wyskok śmieszny.
To drugi.
Nie wiem, mogę spróbować.
Dobra, ja lecę drugą.
Ja lecę małą.
No, to dawaj, to robię. O, patrz, on leci tą trasę ze stolikami. Jakby, kurczę, nawet...
Ale mi piasek dziwnie chodzi.
O, patrzcie, leci, leci, leci. Uuu.
A nie, po prostu zjechał.
Telefonie ciągle, panowie.
Ja mała wolę. Dobra.
Czekajcie, dajcie mi spróbować najpierw małego.
To ty jedź, bo ty masz fulla.
Ja chcę sprawdzić właśnie na małej się.
A nie skacz, tylko zjedź.
No, jak to jest? A tu jest w cholerę wysoko. Wiesz co? Szczerze? Ej, zarąbiście jest. Ej, jest zarąbiście.
Chcę spróbować tego! Jezu, ja się tego tak boję panicznie. Ej, ja się tego dropa tak boję.
Po prostu trochę szybciej i po prostu wyrwij kierownicę do siebie.
W sensie wiesz, bo ja może nie jestem...
No kierownicę po prostu podnieś.
Ale nie, może i mam zobacz fulla, ale się boję.
Ja mogę pojechać na swoim, jak chcesz. Pokażę ci.
Nie no, ja się po prostu boję i tak. Zatem chyba mam mało strasznie z tyłu powietrza.
No to dobrze, będziesz miał dętkę.
To źle! Dętka może pierdolnąć.
A ty masz dętkę czy tubelessa?
Dętka.
To tubelessa. No niby na obrzeżach napisałem tubeless heavy, bo ja nigdy nie wymieniałem tu żadnej dętki ani opony.
Ty.
No to nawet nie wiem, czy ja mam tubelessa czy dętkę.
Dobra, lecę tego dropsa. Ale jebią.
O, tam chodzę lecą. No to jest łatwo się to leci.
A to ej! Zarąbiste, mogę to zrobić.
No to łatwo to leci.
Poleci dropa czy zjedzie? Zjedzie tylko.
Jezus, ty.
Jak tam jechać?
Większych to. Większych to trzeba już kurwa.
Lecicie, stoliki?
Lecę!
Dawaj tam, to że chodź ci pokażę.
Na to duże?
Nie, chodź ci pokażę.
Dobra.
Chyba że ja tą trasę z bandami pojadę.
Bandami to się ledwo jedzie. Tam na górę trzeba wejść.
Tak wysoko?
Nie no, nie. Ej, tu jest też taka mała chobra, która wybija zarobicie. Ona jest fajna bardzo.
No właśnie wiem, no tutaj.
Ona jest fajna w chuj.
A ta... A to nie czas leci.
Ona jest fajna.
Ta jak wysoko tam, tam zjeżdżają. A my nie tutaj.
Ej, to pokażę wam tą trasę z bandami?
Ła, czekaj. Ja tu muszę wejść. Cholera. Jasna.
A, dobra.
Gdzie ja kurwa jestem?
I ty skaczesz teraz na tych stolikach? Ty tu skaczesz?
Cię pojebało.
Ja tu się... Nie no,
Co? Ja nie wiem.
ja tu nie latam, ja tu pierdzielę.
Ja chyba to. Bezpieczne to jest? Okej.
Stoliki, ale one są duże.
A on co, do krzaków poszedł?
Ja tu nie wchodzę, ja się cykam.
On co, w krzaka poszedł?
Ja wirtualnie tam średnio.
Kurwa, co będzie nagrane na GoPro? No co, ty też lecisz te stoliki czy tu bandę? Bo ta trasa, a ta trasa jak? A.
Dobra.
Trochę za dużo prędkości. Tutaj zacznij.
No ja taki mam plan. Ja.
No dobra, jedź.
A szybciej, szybciej, nie jedziesz.
Ocie panie. Łap! Jestem mokry. Ta, ale jestem mokry.
A co, woda to A, kapie.
Nie. A ja nie wiedziałem, że to jest tak wysokie.
A to jest pionowe jakby to.
Nie.
Taka cała kałuża była wody i tutaj zrobię.
Ej, ale ja tak miałem takiego mindfucka, co jest, że to takie wielkie. <laughs> Ej, to będzie poradnik, jak nie skakać na treningówce. Będzie poradnik, jak nie skakać na treningówce.
Ja szybko zabiorę do dotknięcia.
Ale ja nie wiedziałem, że to tak idzie aż.
Czekaj, daj, czekaj, to chociaż dojadę, żeby zobaczyć.
Wiesz co?
Dawaj szybciej to.
To trzeba pojechać pełną, bo inaczej
Nie, ja nie skaczę tego góry.
jak nie pojedziesz pełną, to gleba.
Ja się cykam średnich treningu. Tak, więc to dopiero treningówka.
Ale zobacz to, pa.
Ty, ale na tą treningówkę o dziwo wolno się najeżdża.
Tak.
Skaczesz ją? A ty ją skaczesz teraz?
O. Próbuję. Nie ma.
Nie, ja
Tak się jej boję. Skubana jest tak wielka. Ona przy mnie to jest gigantem. Albo wiecie co? Raz kozia śmieć. Do 3 razy sztuka.
Ale ty nawet nie skoczyłeś teraz, dawaj teraz.
Ale nie, ostatnia próba.
No to weź bez hamulca, nie ty hamujesz. Weź wyskocz normalnie.
Ja się Mama to nie, ja dzięki.
Ja się właśnie staję, to się cykam tego śmiecia. Jedź.
Ja już skoczyłem.
Jedź, dirtowcu, zawodowcu.
Ja już skoczyłem.
Dirtowiec, zawodowiec.
Ja też te stoliki skoczył, ale ja właśnie już
A ja też bym sobie spróbował, wiesz? Tylko że one są długie.
Ja się boję, skurwysyn.
Boję się, że skate'uję. Ej, boję się, że skate'uję lata, to wybicie gapa.
drugi skurwysyn ma przelot. Ja
Przelot, przelot, przelot. Tak mi mijają dni.
Leci?
Albo nie.
Nie, to jest w sumie... Nie, tu się nisko lata.
A za chwilę gleba. Dobra, leci, dawaj.
Ja nie. Nie, nie, nie ma bata, że
Marin.
Leć.
No lecisz, ja już
ja to lecę.
No leć, Dartmoor.
skoczyłem. Ale ja już skoczyłem.
Dartmoorowcu, zawodowcu, leć.
Nie, ja już skoczyłem.
Dobra, no
Dobra. Jadę.
No to tobie.
Dawaj, wywal się! Jeszcze można!
Łocie, panie!
Fajne?
Ja sobie jaja tu zgniotłem.
O kurde, to taka dziura.
No właśnie, ja sobie jajka zgniotłem.
Ej, dawaj! Pana to! Weź na chwilę zostaw rower. Tylko popa tu jest, a to ja polecę. O kurde.
Nie, nie.
Dobra, weźcie kamerujcie mnie, ja się wyglebię.
Czemu ty nie masz uchwytu na GoPro?
Nie mam.
Kurwa. Abym ci dał. Ej, to czekaj. Lecisz to?
No. To tutaj.
Czekaj, to ja zostawię Malina na chwilę i cię nagram.
Wyglebi się fajnie, dobra.
Czekaj. A to ty tędy, no okrąż to. No jedź! Budowa! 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 Chłop co buduje trasę własną. Ej, no ale tego nie! No typie!
To daj.
No nie, no co tu zrobił?
Ale to błoto jest.
Dobra, uklep to po prostu.
To daj błoto jakieś.
Uklep to po prostu.
No znowu... <laughs> Będzie więcej.
Ja spróbuję te stoliki tam przeskoczyć. Skaczesz ze mną?
Co?
Stoliki te.
Te?
No.
A boję się, że się wyjebie.
Ja też się boję, że wyjebie. Ja też.
Tylko to będzie fajne, jak ja się wywalę, w sensie nie, jak ty będziesz leciał pierwszy, ty się wywalisz, a ja nie będę miał drogi ewakuacji.
Dobra, jakby to wakała albo.
Ale weź tą łopatę, daj ją. Nie, <laughs> kurwa, cisz po nią teraz. Nie no, już jej nic nie wyjmie. <laughs> Biedna łopatka.
Dobra, dawaj, nagrywaj.
Wariaty. Nie.
Wyjebałem.
Żyjesz? Byku! Żyjesz?
Tak. Za wolno.
<laughs> O matka! Ty to chciałeś? Ja myślałem, że ty to chcesz!
Tak.